Witam. Dzisiaj sobie wymienimy termostat. Podczas jazdy, nie wiem jakim cudem, urwał mi się tu króciec. No i cały płyn się wylał. Zaraz pokażę, co trzeba odkręcić, żeby go wyciągnąć. No a ten drugi, jak już go wyciągałem, to już pęknął sam. Tak, żeby się do niego dostać, to musimy sobie odkręcić pompę wakuum albo akumulator. Ja stwierdziłem, szybciej pompę wyciągnę wakuum. Prawie sobie od razu ją uszczelnię tutaj, bo kapało. I tak, tu mamy pompę, chłodnicę spalin. Ona jest chłodzona cieczą. I tu jest taka przeklęta śrubka, takie mocowanie, ale zaraz do tego przejdziemy. I tak, rurę trzeba ściągnąć, EGR-a trzeba ściągnąć. I tu jest mocowanie właśnie tej chłodnicy spalin. Nie wiem, czy to tak pokażę. Tu trzeba odkręcić tą opaskę od chłodnicy. Ona jest od chłodnicy spalin i od EGR-a. Potem tam jest taka śrubka. Nie wiem, czy ją będzie widać. O, właśnie ją widać. Nie mogę tego tutaj namierzyć. No ona właśnie tutaj w tym miejscu jest. Trzyma chłodnicę spalin. A kolejna jest właśnie, jak wykręcimy EGR-a i tą rurę, jest tam na spodzie. Nie mogę jej w ogóle zlokalizować, ale ona trzyma właśnie chłodnicę. Zbiorniczka nie trzeba wykręcać, akumulatora nie. I od przepustnicy już mówiłem. I ja sobie wpadłem na taki pomysł. Ja już sobie to poskręcałem wszystko. Tam jest nowy termostat. Uciąłem sobie to mocowanie chłodnicy spalin. Bo tu jest taka śruba. Taka szpilka, można powiedzieć, ze śrubą. Z nakrętką. I ona właśnie wkręca tu. Ta tutaj na podkładce trzyma termostat, a tutaj trzyma właśnie chłodnicę spalin. I trzeba to wszystko ściągnąć, żeby dostać się właśnie do tej śrubki. Ale teraz to obciąłem.
I można zakładać bez tego. No i będzie luks. Dobra, ja se to zmontuję i widzimy się za chwilę. Tutaj właśnie miała być szybko złączka, ale widzę, że ktoś tu dał zwykłą opaskę. No ale co zrobić. Dobra. To ja sobie to skręcam i widzimy się za chwilę. No i zamontowany. Jak widać po odcięciu, mam to pokazać, po odcięciu tej blaszki teraz można spokojnie nasadkę trzynastkę wsadzić i od razu termostat, jedna śruba, tu jest druga trzynastka, tu jest jedna trzynastka. No jak sobie to odetniecie, jak sobie tego nie odetniecie, no to się trzeba męczyć ze 3-4 godziny. No i tu jest jeszcze jedna śruba. Do tej jest prosty dostęp, nie trzeba żadnego akumulatora wyciągać, ani zbiorniczka. Wystarczy sobie tą śrubę obciąć i po problemie. A chłodnica spalin na pewno się utrzyma, bo tu jest jedna opaska, ją też trzeba potem odkręcić, jakbyście chcieli wyciągać termostat. Z tyłu jest druga i jeszcze na dwóch śrubach z tyłu się trzymie. To jest małe, to się raczej nic nie powinno stać, że na jednej śrubie nie trzyma. No i takie. Dobra, musiałem sobie tego rurę jednak odkręcić, bo musiałem opaski pozakładać. Rura wystaje gdzieś dotąd, dotąd gdzieś. No i przeszkadzała. Oczywiście opaski wlatują całkiem inne niż te oryginalne takie, no bo jednak szczypcami czy kominerkami strasznie ciężko jest tam dojść. No i potem nie ma se co problemów robić. Lepsze takie opaski. Jak już się raz przykręci, to już jest amen. Tam właśnie wymieniam tą opaskę, co była wcześniej, zakładam tą. No i sobie tego węża muszę jednak kupić z tą szybko złączką, no i będzie po problemie. Dobra, płyn leję. Ogólnie montaż całkiem spoko. 3-4 godziny. W zależności jeszcze jakie macie śruby. Chodzi mi o to, czy zapieczone, czy nie. Bo niektóre ciężko trzymią, a niektóre fajnie. No i wiadomo, trochę cierpliwości, browar by się przydał. <laughs> Dobra, zakładam pompę wakuum, dolewam płynu z takiego baniaka. Zostało od ciągnika. Płyn chłodniczy ten sam, tu nie ma się co martwić. Dobra, byłoby na tyle. Aha, najważniejsze. Byłem na złomie. Towar za 30 zł. Krajarnica się trafiła. Jakieś coś od miksera. Radyjko, dyski, wiadomo. Dobra, byłoby na tyle. Komentarz mile widziany. Zapraszam do subskrypcji kanału. Do następnego, hej.